No cóż, jeżeli chodzi o wynik, no to patrząc pod kątem czystych sytuacji bramkowych, sądzę, że jest on sprawiedliwy. Natomiast tutaj muszę, że tak powiem, dokonać też dokładnej analizy, żeby też w stu procentach móc to powiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi, wiadomo, o przebieg meczu, bym powiedział o kulturę grania, no to, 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 to raczej dla nas, z naszej perspektywy niesprawiedliwe, ale musimy, że tak powiem, uderzyć się w piersi i wziąć też pod uwagę to, że, że nie tylko za piękny styl się, że tak powiem, wygrywa spotkania. Dzisiejszy mecz miał różne fazy. Miał fazy, że tak powiem, te początkowe, takie z naszej perspektywy oczywiście niepewne. Tu w ostatnim czasie poczyniliśmy sporą ilość zmian w składzie i to było widać, tak? Potem z biegiem minut zawodnicy, zaznajamiając się nawet nawzajem w takiej rywalizacji, bym powiedział, bojowej, punktowej, wyglądali coraz lepiej. No i druga połowa była taka, że, że naprawdę byliśmy bardzo blisko, raz, że zdobyliśmy bramkę, a dwa, że byliśmy blisko kolejnych bramek. No a jeżeli chodzi o ten, powiem szczerze, wynik sprawiedliwy na koniec, no to mam przede wszystkim na uwadze tą chyba bodajże ostatni kontratak, tak? W którym, w którym wychodzili dwa na jeden zawodnicy z Olsztyna i, i dlatego też uważam, że ten wynik finalnie jest w mojej opinii oczywiście na dzień dzisiejszy sprawiedliwy.
Z jednej strony no, szanujemy bardzo ten remis, bo, bo myślę, że e, patrząc na jakieś personalia i porównując zespoły, e, no to wiedzieliśmy, że Legia będzie dominować w dzisiejszym meczu e, i częściej mieć tą piłkę przy nodze. Natomiast e, no też z drugiej strony czujemy niedosyt, bo mieliśmy sytuację do zamknięcia tego meczu i tak naprawdę Legia poza jedną tą sytuacją, z której strzeliła bramki, tak, tak mi się wydaje, że chyba rzadko bywała w naszym polu karnym, jeżeli chodzi o jakieś wejścia, zagrania, więc, więc ta nasza obrona niska dzisiaj dobrze funkcjonowała. Eee, wiadomo, że troszeczkę sił brakowało w niektórych momentach, no bo broniąc się przez większą część meczu, no ciężko też czasami wyjść z tą kontrą taką, jaką byśmy chcieli. No ale w końcówce się udało, no troszeczkę zabrakło, myślę, od podjęcia odpowiedniej decyzji. Ale tak jak mówię, no szanujemy ten remis i już zapominamy o tym meczu na tyle, na ile możemy, bo analizę sobie zrobimy, ale mamy dwa kolejne mecze przed sobą i no i co, i musimy jechać i też walczyć o zwycięstwo.